Skąd te ładne modele? Z Paryża? Z Nowego Jorku? Z firmy Schiaparelli? Może Paquin? Nic podobnego. Modele te zaprojektowano u nas, w Warszawie i w Łodzi. Piękne sukienki, jakie powstaną według tych wzorów, będą zrobione z naszych własnych tkanin, z przędzy wysnutej w naszych własnych przędzalniach. Zawdzięczamy je więc połączonym wysiłkom polskiego artysty, technika i robotnika. Mówiono dawniej, nie to ładne, co ładne, ale co się komu podoba. Dziś chyba należy dodać, co jest celowe i praktyczne, co zgadza się ze stylem naszego życia. Jest jeszcze jednak wiele kobiet na ogół rozsądnych, które nie rozumieją przemian, jakie nasze życie wprowadza do pojęcia mody. Nie ubierając się odpowiednio, nie tylko marnują piękną tkaninę, ale wyrzucają niepotrzebnie pieniądze. Przepraszamy, nie panią mamy na myśli. Przykładów poszukajmy gdzie indziej. Schodami tej instytucji przechodzi w ciągu godzin urzędowych dużo kobiet. Przyjrzyjmy się im z bliska. O, na przykład tej młodej osobie. Proszę się na chwilę zatrzymać, obrócić się. Dziękujemy, nie mamy zastrzeżeń. A pani? I pani, dziękujemy. Wszystko w porządku. Z kolei ta oto suknia. Prosimy bliżej. Proszę zrobić parę obrotów. Tak, dobrze. Sukienka owszem byłaby dobra, gdyby pani wybierała się z wizytą, ale tu... No a tu tym bardziej nie. Jedynie kaczka jest sukienką wyraźnie zachwycona. W biurze sprawa przedstawia się nie lepiej. O, zupełnie źle. Te wachlarze zamiast rękawów? Owszem, kurze od biedy można by nimi zetrzeć.
A czy wyobrażacie sobie, miłe panie, przyjemność związaną z codziennym prasowaniem tych wspanialości? Ale proszę, jaka miła zmiana, kiedy modą pokieruje rozsądek. Do tak ubranej sekretarki i szef, i interesant na pewno odniosą się z zaufaniem. Inny przykład, oto bardzo ładne pantofle. Ale kiedy należy je nosić? Do codziennego biegania po korytarzach i schodach biurach czy uczelni stanowczo nie nadają się. Po kilku godzinach takiej pełnej poświęcenia elegancji nawet najzdrowsza noga zaprotestuje. O, jak teraz dobrze! O ileż wygodniejsze, a tym samym i zdrowsze jest na co dzień obuwie na niskim obcasie. A przecież i tym modelom nikt nie odmówi pięknej linii i elegancji. Ta pani zamierza wrócić z zakupów do domu. Ale czy nie zdawała sobie sprawy, że w tak wąskiej spódnicy, w dodatku z mnóstwem tych paczek i paczuszek, trudno wsiąść do autobusu, nie narażając się przy tym na śmieszność? Czy nie lepiej i to bez uszczerbku dla dobrego wyglądu w ten sposób ubrać się do wyjścia na miasto czy do podróży? A teraz proszę przyjrzeć się zadowolonej minie artystki, która produkuje te oto pelargonie czy piwonie jako ozdobę kobiecego biustu. Co za pretensjonalny wytwór drobnomieszczańskich gustów. Precz z tym! Wolimy takie oto zupełnie gładkie i proste sweterki, które w wielkim wyborze można dostać w uspołecznionych sklepach. I jakże łatwo dobrać do takiego swetra jakąś gustowną ozdobę, szalik, korale czy broszkę, stosownie do okazji. Naprawdę, jest nam w tym bardzo do twarzy. Z kolei parę słów o kapeluszach. Kapelusz, chroniąc głowę kobiety od zimna i wiatru, czy też słońca, niekoniecznie musi być ekstrawaganckim krzykiem mody. Raczej przeciwnie, powinien być spokojnym i estetycznym dopełnieniem sukienki, kostiumu czy płaszcza.
W lecie kapelusz zastąpić możemy zwykłą chustką dowolnie wiązaną. Za radą popularnego przekroju można też z niej zrobić twarzową i prostą czapeczkę. Wystarczy kilka ruchów rąk i własne kolano na przymiarkę. A oto kilka przykładów krzyku mody lansowanej przez firmy Paryża i Nowego Jorku. W taki sposób i to za bardzo drogie pieniądze nawet najpiękniejsza kobieta może z siebie zrobić koczkodana. Cóż to za nieszczęśliwe stworzenie pozbawione szyi? Kalectwo? Nie, przyczyna chyba tkwi gdzie indziej. Dla pewności rozbierzmy delikwentkę. Bez płaszcza już lepiej. Nic dziwnego, nie ma tej oto klatki. Bez swetra jeszcze lepiej. Znów sporo waty ubyło. Proszę, jest szyja, są ramiona, nawet o bardzo ładnej, klasycznej niemal linii. Ale z tych ramion trzeba było zdjąć aż tyle pozbawionego sensu upiększenia. Antyczna Wenus nie znała na szczęście owych poduszek. Klasyczne pojęcie piękna kobiecych ramion kojarzy się z linią spadzistą. Jakże słusznie. Choć oko widza chętnie zatrzymałoby się nieco dłużej na tych liniach, z kolei ubierzmy nasz cierpliwy model w to wszystko, co miał na sobie, ale tym razem bez poduszek. I jak oceniamy zmiany? Nie ma dwóch zdań. Wata jest dobra do pikowania kolder, do okien na zimę, ale na ramionach niech jej będzie jak najmniej. Właściwa sukienka na właściwej osobie, oto jeszcze jedno rozsądne hasło. Te duże kwiaty i krój sukienki świetnie wyglądają na tej młodej, wysmuklej dziewczynie, prawda? Za to tej osobie w wieku średnim i o tuszy już nieco poważniejszej nie odpowiadają wcale. Tak, wiek i tusza każą wprowadzić niejedną poprawkę do naszych upodobań. Suknia zdobi człowieka, ale suknia rozsądnie pomyślana. Wszystko to pięknie, ale kto nam kobietom pomoże się właściwie ubrać?
Otóż mamy w kraju placówki, które działają w tej dziedzinie planowo i skutecznie. Mamy przede wszystkim Instytut Wzornictwa Przemysłowego, który opracowuje i propaguje rzeczy bardzo piękne i, co najważniejsze, z myślą o szerokich masach odbiorczyń. Jak powstaje model sukienki? Punktem wyjścia, jak to widzimy, jest tkanina. Rodzaj i wzór tkaniny inspiruje artystę projektującego model sukienki. Aby sprawdzić słuszność założeń rysunku, drapuje się tkaninę przed krojeniem na manekinie. Dalej idą czynności, które zapewne w małym zakresie zna każda kobieta. Przyglądając się poszczególnym etapom pracy zakładu odzieży w tym instytucie, dowiedzmy się czegoś o jego zadaniach. Otóż każdy model odzieży opracowuje się tu pod kątem widzenia praktyczności, estetyki i zdrowotności. Uwzględnia się więc budowę człowieka i ruchy, jakie wykonuje on w czasie pracy zawodowej. Uwzględnia się klimat i higienę ciała. Prawda? Jak to wszystko poważnie brzmi, zwłaszcza w zestawieniu z tymi oto modelami, jakże powiewnymi i eleganckimi. Dodajmy jeszcze, że modele te projektowane są zgodnie z technicznymi możliwościami masowej produkcji i masowego zbytu. Z pracowni Instytutu Wzornictwa przechodzimy teraz do zakładów przemysłu odzieżowego, gdzie gotowy model zostaje powielony w produkcji taśmowej. W ten oto sposób piękna, praktyczna i niedroga sukienka, dzieło harmonijnej współpracy robotnika, technika i artysty, trafia do uspołecznionych sklepów, gdzie każda kobieta znajdzie dla siebie coś odpowiedniego. Zdarza się jednak, że klientka nie może sobie dobrać gotowej sukienki. Zdarza się, że klientka chce pogrymasić. W takim razie prosimy do punktu usługowego popularnej Cepelii albo któregoś z licznych punktów spółdzielni krawieckich. Tutaj sukienka będzie zrobiona na miarę i zaspokoi na pewno wszelkie osobiste życzenia. Nasz ilustrowany wykład możemy zakończyć stwierdzeniem, że piękna sukienka, zgrabny i gustowny ubiór przestał być przywilejem pań z towarzystwa i dam dobrze sytuowanych.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze kilku modelom odzieży, tak do codziennej pracy, wypoczynku, jak i rozrywki. Niech posłużą jako przykład, że każda pracująca kobieta może dziś zrealizować właściwie socjalistycznie pojęte hasło „piękna na co dzień”.